W nocy popadało i dzisiaj przyszłam z Bosikiem sprawdzić, co słychać w lesie. Bosik jest tam przy drodze, nie chciał wejść, bardzo dobrze. A ja tak sobie weszłam. O, jaki duży! Prawdziwek! O, proszę. Jak mogę. O, jaki duży, prawdziwy. Hm. Szukamy małego. Jest! A, nie trzeba daleko było szukać, tu jest. O, o jakiś już taki nie bardzo. Ale dobra, znajdziemy jeszcze jakiegoś. O, boss, a to maślaczki. Nie, to duże maślaczki to nie bierzemy. Ale tu są takie fajne maślaczunie. O, proszę, jakie. Po deszczu fajnie się błyszczą. O, tu jakiś taki grzybuś, ja takich grzybusiów nie zbieram. Może jak ktoś zobaczy na filmie, tak, Bosik, tak, nie zbieramy tego. To powie nam, co to jest. <laughs> A, idziemy dalej. Bosik, prowadź. Prowadź, Bosik. Tak ciężko tu dostać. O, co ja tu zobaczyłam? O, pieńki. Jakie piękne. Au, ciężko się do nich dostać zaraz. A, Bosik, czekaj. <laughs> A, jest. Jestem. Takie. No, zobacz. Nie, nie zrywaj mi ich. I nie obsikowuj. Nie. O, te opienieczki będziemy zaraz ciachać. Ale, jakie fajne. Same główeczki będę zrywać. Nożyk. O! Gdzie tu mój nożyk? Bosik, ja muszę cię tu gdzieś zaczepić, byś mi nie uciekł. Stój! O. Up. O tak. O tak. Nie będę wam pokazywać, jak ścinam całość, bo muszę się opiekować o tym, o tym chłopaczkiem małym. Pozrywałam z Bosikiem opieńki, a teraz proszę. Przy drodze, proszę. Uuu, deszczyk pada. Tu jeszcze jeden. Tu stary.
Tu młodziutki pomarańczowy i tu młodziutki. To co, ciachamy. Ciachamy i do kosza. Bosik, co tam masz jeszcze? Też masz? <laughs> Idziemy, Bosik, dalej, tylko zabieramy o te grzybki. Piękne muchomorki w towarzystwie kozaczków. Tu jeszcze muchomorek. No jasne, musi być zawsze. Musi być i prawdziweczek. Proszę. Koło muchomorka. No, ładny. Dużo muchomorków, ale są i kozaczki. Siącha! <laughs> Takie ładne kozaczki. Au! Bosik nie ciąg! O, jakie ładne. I jakie ładne muchomorki. Hop. Muchom... A, wiadomo, jak muchomorki, to i ładne grzybki. Pomarańczowy kozaczek, ale jaki duży. O, jaki duży. Niuchaj, niuchaj mały, szukaj, szukaj. Boss mnie tu prowadzi. A, tu takie różne grzybki, grzybki. Takie sprawy. O nie! <laughs> O, jaki ładny! Jaki bomboryło. Czekaj, Bosik, musimy go wyrwać. O, piękny. No, dołeczek. Przykrywamy dla niektórych. Proszę, jaki ładny. Ale twardy. Mm. Fajny. Bosik, szukaj mi jeszcze takich. Szukaj mi. O takich, zobacz. Fajny? Fajny, tak? Bierzemy go, tak? Dobra. Bierzemy. Idziemy. Tu? Dobra. Możemy iść tu. No jasne. Oho, ho. Jaki ładny. Bos. Ale tutaj ten fajniejszy. Co to jest? Nie. To co to jest? Nie, to nie prawdziwek. O, ten prawdziwek. A, proszę. Ten prawdziweczek. Jaki ładny. Tutaj mówisz, Bas? Rozejrzeć się? Dobra. Poszukamy tu. Czekaj, Bosik. Tu mamy Kozaczka? W towarzystwie prawdziweczka. Jak się świecą po deszczyku. A tu już takie stare. Bos, już idę. A tam jakieś grzybki. Znowu zaczęło padać, ale Bosik stanął tu. No i miał rację, że tu stanął. Tu się zatrzymał. O, chodź. Jaki ładny. Czekaj, Bosik. Ok, zobacz. Hej, zobacz, mały. Bierzemy go, a tego? Tak? Piękny, piękny borowik. A co ty tam masz? Muszę schować kamerę, bo deszcz pada. Wracamy z grzybobrania, ale pada to pada. Ale nie zostawię takiego ładnego. O, Bosik, nie! Zostaw! Mokry już jesteś, nie? <laughs> O, taki. Zobacz, jaki ładny. Schowałam kamerę. Już idziemy, biedaczek. Mokry. Nie trzeba będzie kąpać. <laughs> Kamerkę. Chodź, Bosik. Zaraz idziemy, tylko zobacz. Widzisz? Takiego grzybka znaleźliśmy. Znaleźliśmy. O, prawdziweczek, chodź. O, o taki. Taki. Tylko jeden? No jeden. Dobra. To zabieramy, idziemy. A, pada.